Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy. Halo, halo, dzień dobiereczek, tutaj Aga, twoja podcastowa nauczycielka niemieckiego. Dzisiaj słyszymy się w 104. odcinku podcastu Cuzamendokupy Niemiecki w pigułce i będziemy rozmawiać sobie o uczuciach i emocjach po niemiecku. Z racji tego, że uczucia i emocje to jest temat bardzo rozległy i warto go znać, to podzieliłam go sobie na dwie części, żeby te odcinki nie były zbyt długie. Ale witam się z Wami ciekawostką i dzisiaj druga część ciekawostki o Liechtenstein, o państwie, państewkie malutkim, wybitym niczym pineska na mapie, dokładnie. Co ja chciałam dzisiaj powiedzieć Wam o Liechtensteinie? Wskaźnik przestępczości w Liechtensteinie jest bardzo niski. W całym kraju jedynie kilkanaście osób jest osadzonych w więzieniu. Wyobraźcie sobie. Co prawda mówiłam w poprzednim odcinku, że tam jest około, no niecałe 40 tysięcy ludzi mieszka w całym kraju, no ale mimo wszystko kilkanaście osób tylko w więzieniu. Mówi się, że Liechtenstein nie ma swojego więzienia. To tak do końca nie jest. Oni mają swoje więzienie, ale przestępcy odsiadujący wyroki dłuższe niż 2 lata odsiadują je w Austrii. Więc no, jest to też ciekawy aspekt. Jaka jest jeszcze ciekawostka? To, że na przykład kobiety uzyskały prawo głosu dopiero w 1984 roku. Bardzo, bardzo późno. Pierwszy raz zagłosowały w 1986 roku i prawo wyborcze dostały dopiero w wyniku referendum, wyobraźcie sobie, oczywiście, w którym wzięli udział wyłącznie mężczyźni, wynikiem 51,3% za. Także no, lepiej późno niż wcale, ale też jest to dla mnie zawsze zdziwienie, kiedy tak wysoko rozwinięte kraje, chociaż Liechtenstein jest dosyć konserwatywny, tam też bardzo długo było takie bardzo restrykcyjne prawo aborcyjne, na przykład, no tak późno wprowadzają, na przykład wprowadzili prawa wyborcze. Tak samo chyba było właśnie ze Szwajcarią, że w Szwajcarii też bardzo późno można było głosować. W sensie mam na myśli tutaj kobiety. No to teraz jak się czuły kobiety wtedy? Po niemiecku czuć się. Już przechodzimy do tematu uczucia i emocje. Po niemiecku czuć się to jest sich fühlen. Sich fühlen. Ja myślę, że kobiety nie czuły się szczęśliwe, ale uznajmy, że jest pozytywnie. Pozytywnie, więc jak chcę powiedzieć, że czuję się szczęśliwa, to powiem ich fühle mich glücklich. Ich fühle mich glücklich. Sich fühlen jest czasownikiem nierozdzielnie złożonym. Wracam, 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 kłamię was.
Sich fühlen z czasownikiem zwrotnym, właśnie to ma sich, czyli będzie ich fühle mich, du fühlst dich, er, sie, es fühlt sich i tak dalej, i tak dalej. O czasownikach zwrotnych odcinek był. Jak chcemy powiedzieć, że mam dobry humor lub zły humor, to mówię ich habe gute albo schlechte Laune. Czyli mamy gute, schlechte Laune haben. Tak, dobry lub zły humor. I uwaga, die Laune to jest właśnie humor, nastrój. Jest jeszcze takie słówko jak der Humor. Uwaga na to słowo. Nie będziemy mówić, że dzisiaj mam schlechter Humor na przykład, nie? Einen schlechten Humor. Nie da się tak. Humor słowo oznacza, że ktoś ma dobre lub niedobre <laughs> poczucie humoru. No, poczucie humoru każdy ma różne, ale właśnie to jest w tym sensie, tak, że ktoś ma jakieś poczucie humoru, a nie, że ma nastrój dzisiaj jakiś, ok? Czyli mamy die Laune w kontekście nastroju, der Humor w kontekście poczucia humoru. A dzisiaj stukam o stolik, mam nadzieję, że tego tak nie słychać, muszę się odsunąć jakoś. Dobra, przestawiłam się, zobaczymy, mam nadzieję, że nie będę już stukać. No to lecimy dalej. Cierpimy czasami. Cierpieć po niemiecku leiden. Leiden. I teraz my to znamy, bo znamy es tut mir leid, to sprawia mi cierpienie. Przykro mi, to jest dokładnie to. Jakbyśmy mieli dokładnie tłumaczyć, to by było to sprawia mi cierpienie. Das tut mir leid. No i cierpieć to jest leiden. Cieszyć się to jest sich freuen, sich freuen, też czasownik zwrotny. Być złym. Jestem zła na kogoś. To wtedy mówimy böse. Böse sein. I jak chcemy powiedzieć nie bądź na mnie zły, to powiemy sei mir nicht böse. Sei mir nicht böse. Nie, nie denerwuj się, nie bądź na mnie zły, nie obrażaj się, coś takiego, nie? Spróbuj to powtórzyć. Sei mir nicht böse. Ok. Zwróćcie uwagę, że jeszcze mamy słówko, które brzmi po niemiecku schlecht. Ja nie mogę powiedzieć, że jestem na kogoś schlecht, ok? Schlecht to może być zadanie, na przykład du hast das schlecht gemacht, źle to zrobiłeś, nie? A jeżeli mówimy o cesze charakteru albo właśnie o tym nastroju, że ktoś jest zły, wkurzony dzisiaj, albo po prostu jest złym człowiekiem, to używamy böse, a nie schlecht, ok? Taka jest różnica. Dobra. Kochać. Uczucia, emocje, kochamy. Niemiecki na przykład. Ich liebe Deutsch, nie? Jak chcę powiedzieć, że jestem zakochany, zakochana, to mówię ich bin verliebt. Ich bin verliebt. Jestem zakochany.
Jak jeszcze kogoś tak bardzo nie kochamy, ale tylko lubimy, to możemy powiedzieć, użyć słówka modalnego, czyli czasownika mögen. O mögen też był odcinek przy odcinkach o czasownikach modalnych. Jest taki charakterystyczny, się odmienia nieregularnie. Na przykład jakbyśmy chcieli powiedzieć, ona mnie nie lubi, to mówimy sie mag mich nicht. Sie mag mich nicht. Ona mnie nie lubi. Jak mnie nie lubi, to jest tylko jeden krok do nienawiści, a nienawidzić po niemiecku to jest hassen. Hassen, okay? Nienawidzę go. Ich hasse ihn. Ich hasse ihn. Nienawidzę go. No. Nie powiem ich hasse Deutsch. Ich liebe Deutsch. Ich hasse ihn. <laughs> Kocham niemiecki, a go nienawidzę. Okej. Martwić się to jest po niemiecku sich Sorgen machen. Sich Sorgen machen, nie? Ja kilka miesięcy temu stworzyłam e-booka o reakcjach językowych. Jak wejdziesz sobie na stronę www.cuzamendokupy.pl, tam jest taka zakładka sklep i tam jest na przykład właśnie taka reakcja związana z tym martwić się. Jak powiedzieć do kogoś nie martw się. Jak powiedzieć nie, no problem, nie? Żaden problem, nie przejmuj się, głowa do góry i takie różne rzeczy, to znajdziesz w moim e-booku, on jest dostępny cały czas do kupienia, więc zapraszam do sklepu. No i właśnie sich Sorgen machen, jak chcę powiedzieć nie martw się, to powiemy keine Sorge, keine Sorge. Jak mamy na przykład, albo taki inny przykład, mama martwi się o swoje dzieci. Mama, die Mutter, macht sich Sorgen um ihre Kinder. Die Mutter macht sich Sorgen um ihre Kinder. Marzyć. Marzyć po niemiecku to jest träumen. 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 Płakać. Weinen. Weinen. Płakać. Smutny po niemiecku to jest traurig. Traurig. Możemy powiedzieć, ona jest smutna i płacze cały dzień. Sie ist traurig und weint den ganzen Tag. Sie ist traurig und weint den ganzen Tag. Ona jest smutna i płacze cały dzień. Jak jest wszystko dobrze, to się śmiejemy. Lachen to jest śmiać się. Lachen, śmiać się. Możemy kogoś czasami zranić. Zranić, ranić to jest verletzen. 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 Okay. Verletzen to jest ranić też tak po prostu, nie wiem, nożem, tak skaleczyć się po prostu. To też jest to. Rozczarować. Rozczarować to jest enttäuschen. Enttäuschen. Weźmy przykład. On jest rozczarowany. Er ist enttäuscht. Czyli widzisz, jest enttäuschen, a z tego enttäuschen robimy enttäuscht, jaki rozczarowany. Er ist enttäuscht. On jest rozczarowany.
Współczuć. Współczuć po niemiecku. Przypomnijmy sobie, jak jest czuć. Czuć to było fühlen, nie? Fühlen. A teraz mamy współczujemy, czyli z kimś razem. To będzie mitfühlen. Mitfühlen. Współczuć. Mhm. Czasami mamy ochotę się na kimś zemścić. Zemścić się to jest sich rächen. Sich rächen. Mhm. Tęsknić. Tęsknić to jest sich sehnen. Sich sehnen. Takie trudne. Jak lubicie Rammsteina, to on ma taką piosenkę Die Sehnsucht, tęsknota. Ale jest jeszcze drugie słówko, które wydaje mi się, że jest bardziej popularne i częściej je też możesz słyszeć, to jest vermissen. Vermissen. Mówimy ich vermisse dich. To jest trochę podobne jak do angielskiego, nie? I miss you. Ich vermisse dich. Mhm, okej. No i jeszcze mamy jeden przykład. Wstydzić się. To będzie chyba wystarczająco bardzo dużo. Podcast niezbyt długi, ale słówek mam wrażenie, że jest napakowane. Wstydzić się to jest sich schämen. Sich schämen. Wstydzić się. Mhm. Du sollst dich schämen. Ty powinnaś się wstydzić albo powinieneś się wstydzić. Du sollst dich schämen. Nie wiem, czy pamiętasz, kiedyś dawałam taką ciekawostkę też o słówku Fremdschämen. Fremd to jest obcy, a schämen to właśnie wstydzić się. I jest takie słowo po niemiecku, które brzmi Fremdschämen i oznacza to wstyd za kogoś innego. Nie? Za drugiego człowieka, jak z kimś jesteśmy, nie wiem, gdzieś na mieście albo na jakiejś imprezie, gdziekolwiek. No i ta osoba robi coś takiego, że po prostu nam jest wstyd za nią, nie? No to wtedy jest sich Fremdschämen. W ogóle Fremdschämen. No dobra, wydaje mi się, że starczy. W następnym tygodniu kolejna część słownictwa i zwrotów związanych z uczuciami i emocjami. Kolejna część też ciekawostki o Liechtensteinie. A ja Ciebie zapraszam teraz serdecznie do pozostania moim patronem. A jeżeli nie jesteś albo jesteś już patronem, to zapraszam Ciebie też do mojego sklepiku na Patronite, ponieważ można tam kupić gadżety z moim logo, z jakimiś tekstami o niemieckim. Także serdecznie zapraszam. Wszystkie linki macie w opisie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ciao, ciao! Tego podcastu słuchasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/cuzamendokupy.